Siemanko, witam się z wami w tym vlogu z Budapesztu. Jesteśmy tutaj od wczoraj, ale wczoraj nic do was nie mówiłam, bo czułam się tragicznie i fizycznie, i psychicznie. Nie ogarniam ostatnio mojego organizmu i tego, co się z nim dzieje, także nie wiem, co, co, co było nie tak, ale wszystko mi wczoraj było nie tak. No dzisiaj z wyglądem też nie jest najlepiej, ale to dlatego, że idziemy na termy, więc włosy będę miała związane, nie mam make-upu, bo w ogóle mi się nie, nie opłacało. Czekam na Matiego, żeby iść ym, na śniadanko i właśnie później idziemy na cały dzień na te takie słynne ich termy, więc zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, czy w ogóle będę mogła tam nagrywać, bo nie wydaje mi się, nawet nie brałam tego dużego aparatu, tylko mam tą y, małą kamerkę. Tak zazwyczaj w takich miejscach jest zakaz, więc zobaczymy, jak będzie. Idziemy pomoczyć tyłek w wodzie. Wyszliśmy już z tych łaźni, term w sumie można powiedzieć, i było tak mm, widać, że w sensie fajnie pomoczyć się w ciepłych rzeczach, pójść do sauny i w ogóle było tam tego bardzo dużo i w takich fajnych historycznych przestrzeniach. No ale widać, że to jest takie już stare i troszkę zaniedbane, więc mnie to troszeczkę tak odpycha, no i też ciągle siedzisz w jakimś basenie, więc troszeczkę nuda, żeby tam spędzić na przykład cały dzień, aczkolwiek jakby było słoneczko i mogłabym się położyć na tym takim zewnętrznym leżaku przy zewnętrznych termach, to byłabym zadowolona. Teraz sobie idziemy na małą przekąskę do misia, a później jedziemy na obiadek gdzieś. Jeszcze nie wiemy gdzie, bo w ogóle tutaj też restauracje się otwierają niektóre o siedemnastej, osiemnastej i to jest dziwne, jakby mieli taką siestę, bo są otwarte rano, później mają przerwę i znowu się otwierają za, za jakiś czas. Chodź lepiej tymi Tutaj. Czasami będzie szybciej. Więc mieliśmy w sumie miejscówkę, ale okazało się właśnie, że jest zamknięta. Chcemy zjeść obiadek już, a nie po tej siedemnastej. Będę szukała czegoś innego. Już mam jakiś taki typ z takim food courtem, ale chyba tam są bardziej taki pasaż restauracyjny niż food court, więc zobaczymy za chwilkę. Przyszliśmy na kolacyjkę na hummus. Mają tutaj taką sieciówkę, bo już widzę któryś lokal i się nazywa Hummus Bar i mega cool wyglądają te humuski na, na zdjęciach, na menu, więc jestem mega ciekawa, czy to będzie hummus w stylu Kontaktu z Wrocławia, bo bardzo za nim tęsknię i chciałabym, żeby taki był i właśnie wzięłam z warzywkami na górze i bardzo na to liczę. A do dodatkowych plusów w końcu przestało padać, bo tak to przez cały dzień ciągle lał deszcz i było ultra zimno, więc może mamy perspektywę na to, że jutro nie będzie padać wcale. Na to bardzo liczę, bo już nie chcę moknąć. Moje buty strasznie, buty, Boże, buty w sumie też, ale spodnie strasznie dzisiaj ucierpiały na kałużach, bo są mega długie i ciągną mi się po ziemi. I normalnie to lubię i podoba mi się to i bardzo długo takich szukałam. Ale w momencie, kiedy pada, one są turbo mokre, brudne i obrzydliwe, więc już nie będę ich mogła ubrać podczas tego wyjazdu tutaj w ogóle. I przez to liczę, że będzie ciepło, bo to są najcieplejsze spodnie, które ze sobą zabrałam. Więc tak. Czekamy na humusik. Mam nadzieję, że zaraz przyjdzie, bo już dawno temu zamówiliśmy. Mam już big pot of hummus. Jestem mega ciekawa, jak smakuje. Robię testing. Mega dobry, tylko muszę sobie posypać solą, bo tutaj na górze mam cebulę i tu jest dużo warzyw i jest mało soli w porównaniu do tego, ile jest warzyw. Mam nadzieję, że w ogóle mnie będzie słychać, więc sobie posolę, ale oprócz tego jest pycha. To nie jest to, co było w kontakcie we Wro, ale jest o wiele lepszy niż taki sklepowy czy coś. Czuć, że jest robiony tutaj na miejscu.
Powiem wam, że w końcu, w końcu się dobrze czuję. Mamy kolejny dzień. Nie boli mnie brzuch, świeci słońce, nie pada deszcz. Mam ogólnie lepsze jakieś takie samopoczucie. Byłam sobie biegać rano i też był to jeden z moich lepszych biegów od dawna, bo właśnie nie bolał mnie brzuch i nie chcę chwalić się przed zachodem słońca, ale być może coś się zmienia w tym temacie. Byłabym bardzo szczęśliwa z tego powodu, jeżeli to okazałoby się prawdą. Teraz się ogarnęłam, mam ubrany t-shirt z rolkiem i koronkowe spodnie. Idę sobie na śniadanko, bo Mati już tam jest i, i sobie pracuję w miejscu, w której, którą znalazłam. A ja teraz idę, mają tam kawę speciality i, i właśnie wsunę sobie tam jakieś śniadanko. Późniejsze plany mamy takie, że idziemy dzisiaj na drugą stronę mostu. Będziemy zwiedzać e, tamtejsze zabytki, tamtejszą okolicę, więc fajno, fajno. Naprawdę mam dużo pozytywnego nastawienia dzisiaj w sobie. To będzie dobry dzień. Mamy przerwę w zwiedzaniu wymuszoną tym, że Mati ma kola z pracy i musieliśmy gdzieś sobie usiąść, więc mamy mały przystaneczek. Byliśmy na zamku tutaj w Budapeszcie, w sensie nie wchodziliśmy do środka, tam do muzeum i do... E, tam jest Galeria Narodowa, ale byliśmy tak tylko z zewnątrz i bardzo fajnie, bo można sobie pochodzić tam do, dookoła, wokół tych ogrodów, w ogóle wejść na ten zamek, zobaczyć wszystkie punkty widokowe, zobaczyć dziedzińce za friko i tylko jak chce się wejść do środka, do budynku, to się płaci, gdzie są wystawy, więc jak dla mnie mega na plus.
Bo mnie zazwyczaj takie zamczyska w środku nie interesują, a te, te tereny dookoła już tak, a one zazwyczaj też są płatne, a tutaj tak nie było, więc bardzo, bardzo mi się to podobało, bo zobaczyliśmy widok z każdej strony, który był zjawiskowy. Właśnie mogliśmy sobie tam pochodzić po tych ogrodach, dziedzińcach i w ogóle. Teraz jeszcze rozbudowują ten zamek, więc będzie jeszcze większy, a już jest ogromny. Serio, bo byliśmy tam chyba ponad godzinę, a nie wchodziliśmy nawet do środka, więc... Za te ostatnie dwa dni to powinnam po prostu dostać nagrodę vlogerki roku, ponieważ wczoraj wieczorem wyszliśmy na miasto i do, gdzieś do baru sobie usiąść, posiedzieć, wypić drinka i zobaczyć też miasto nocą. I co? Wzięłam aparat oczywiście, ale nie wsadziłam do niego karty pamięci, z której wcześniej przegrywałam sobie zdjęcie, żeby dodać na stories. Super. A dzisiaj wyszłam rano z domu tak na cały dzień i w połowie drogi do miejsca, do którego szłam tak po ponad kilometrze, kiedy chciałam sobie nagrać coś mówionego do Was, skapnęłam się, że mam rozładowane mikrofony. Więc wczoraj nie mogłam wieczorem nagrać y, dobrego jakościowego obrazu, a dzisiaj przez cały dzień <laughs> nie mogłam nagrać dźwięku, dlatego tylko mogliście zobaczyć, y, co dzisiaj robiłam, a byłam sobie dzisiaj rano biegać, znowu tak fajnie rozpoczęłam dzień i serio chyba, nie chcę zapeszać, ospukać i w ogóle wszystko, co się da. Wracają do zdrowia moje jelita. Wczorajszy i dzisiejszy bieg był jednym z lepszych od dawna, a to przez to, że nic mnie nie bolało. Serio. Więc byłam biegać, później sobie poszłam po maczę eleganckim spacerkiem na śniadanie i w ogóle tak mi się dobrze dzisiaj spacerowało. Miałam serio taki dobry ten początek dnia. Czułam się tak dobrze. Właśnie jeszcze zjadłam pyszne śniadanko.
Guacamole z chlebkiem, jak mogliście widzieć. W ogóle ten chleb chyba był najlepszy w moim życiu. W ogóle dzisiaj mieliśmy dobrą passę jedzeniową. Skończyłam tam książkę, czytałam Kandydata Żulczyka i serio bardzo polecam. Ja się tak wkręciłam, że po prostu nie mogłam wyjść z tej kawiarni, dopóki tej książki nie skończę. I ją skończyłam. Na końcu była tak zaskakująca. Przez miałam takie jedno wielkie wow. W życiu bym się tego nie spodziewała, tego co się tam działo na, na samej końcówce. Więc polecam bardzo. I co? Później byliśmy na spacerku na wyspie tutaj w Budapeszcie, bo na rzece jest wyspa i naprawdę bardzo tam jest fajnie. Jest ogromny park, jest tam stadion do biegania, e, jakieś baseny i, i w ogóle takie różne atrakcje, ale później też byłam tak zmęczona, że chciałam tylko wejść na autobus do metra i z powrotem. I byliśmy chyba na najlepszej pizzy w moim życiu. Pojku. To było tak dobre. Ciasto genialne, takie niezapychające. O Jezu, dodatki też miałam, niczego sobie, tuńczyk, pomidorki. I była to pizza bez pomidorków na spodzie. I pierwszy raz się spotkałam z tym, że jak miałam taką pizzę, to nie miałam tam na dole ani śmietany, ani mascarpone, tylko po prostu na cieście był ułożony ser i to było super, bo to nie było za tłuste. To nie było za sosowe, to było idealne. Więc tak nam minął dzień, na końcu się przyszliśmy i teraz zaraz musimy iść spać, chociaż jeszcze jest jasno, bo musimy dzisiaj wstać o jakiejś trzeciej trzydzieści, żeby zdążyć na samolot, ponieważ wystartuje go on o godzinie szóstej. Z jednej strony spoko, bo o siódmej będziemy we Wrocku i będziemy mieć cały dzień dla siebie, ale z tej gorszej strony jest to, że właśnie trzeba tak wcześnie wstać i ja pewnie wstanę i prześpię się tylko jeszcze w samolocie, bo na lotnisku i w takich miejscach to ja nie za bardzo potrafię spać i będę miała taki dzień pewnie troszkę wyjęty z życia, no chyba że się czymś zajmę i w tym samolocie sobie dośpię, ale to zobaczymy. I tyle, no. Fajny to był wyjazd kilkudniowy. Ja właśnie w wakacje lubię tak jeździć na takie city breaki, ponieważ no, można odpocząć, można sobie fajnie pozwiedzać, bo zazwyczaj jest fajna pogoda w różnych miastach. Dużo można zobaczyć, pochodzić, pojeść sobie dobrego jedzonka. Ja tak sobie zazwyczaj szukam tanich lotów, gdzie są, patrzę, jakie tam są ceny też na miejscu, bo nieraz jest tak, że są tanie loty gdzieś, a na miejscu jest strasznie drogo, więc trzeba uważać, żeby to sobie zrównoważyć, jeżeli chcemy mieć tani wyjazd na małą liczbę dni. Najlepiej właśnie tak jeszcze, żeby nie trzeba było brać urlopu czy coś, to jest Super, superowo, no albo żeby wziąć ten jeden, dwa, dwa dni, a, a nie siedem, osiem, tak jak się leci gdzieś na wakacje. Więc ja bardzo lubię takie wyjazdy i nawet lubię zrobić sobie w wakacje kilka takich mniejszych wyjazdów do różnych miejsc, do różnych miast, yy, niż taki jeden yy, długi wyjazd na przykład gdzieś na, pod palmy na jakiejś wyspę. Chociaż teraz jak tutaj czułam, to <laughs> czuję, że chciałabym pojechać na takie wakacje, wakacje, żeby też się poopalać, wyleżeć, bo właśnie ostatnio byliśmy w Rzymie, no i tam byliśmy niby ten jeden dzień na plaży, ale to nie było takie stricte wakacyjny wyjazd. Teraz jesteśmy tutaj, tutaj to już w ogóle nie ma plaży, jeszcze padało, nie było za ciepło, więc czuję, że tego potrzebuję, no ale to pewnie gdzieś dopiero we wrześniu, o ile w ogóle nam się uda gdzieś tak wylecieć, więc zobaczymy, guys, zbieram się do spanka.